Witam serdecznie. Mężczyzna spod znaku byka, tak? Czyli tak krótko mówiąc i moda. To dwie różne sprawy. Podstawowa sprawa, że to są mężczyźni, którzy bardzo kon- konserwatywnie podchodzą do spraw ubioru. Przede wszystkim po bykowi bym radził, żeby był bardziej odważny i wierzył bardziej w siebie i w swoją nie tylko intuicję, ale i także to, co jego otacza. Żeby bardziej przyglądał się, jak to wszystko wygląda, ponieważ jak wejdzie w standard, przypuśćmy w założeniu tego stroju, powiedzmy wizytowo-sportowego, to ten, ponieważ byk zawsze potrzebuje standardu bardzo dobrej jakości. Każdy byk tutaj i każdy mężczyzna bardzo patrzy na jakość, co, z czego to jest zrobione, to jest najważniejsze, jak ja, czy to jest gatunkowo bardzo wysokie. Nie y, firmą, to nieprawda, że firma bardziej, bardziej podlega tutaj mm, sytuacji takiej, że to jest jakość, czy to jest bawełna, y, bardzo zwraca uwagę na cenę przede wszystkim. Cena jest dla niego wymiernikiem bardzo ważnym, ale jednocześnie mówimy o gatunku. To nie jest tak, że na przykład można bykowi sprzedać coś takiego, co nie, nie, nie. Jeżeli to jest kaszmir, to jest kaszmir doskonały. Jeżeli to jest jedwab, to jest jedwab przepiękny. Jeżeli to jest z kolei to, co nazywamy bardzo elegancką odzieżą i w dodatku sportową, dlatego że byki uwielbiają jednak wygodę. Wygodę, przede wszystkim tą wygodę funkcjonowania. Kolorystyka z kolei dla mężczyzny spod znaku byka to bardzo prosta. Przede wszystkim ten kolor, który teraz mam. To i wszystkie pokrewne do bieli, czyli idąc w tą stronę i lekko przyciemniając, czyli ugry idące w drugą stronę. Nie lubię brązów. Z tym, że byki bardzo często y, tolerują koło siebie brązy, ale tolerują, a zawsze preferuję, no to ja granaty i Te ciemne granaty idące aż prawie że w czerni, to te granaty bardzo ciemne takie. I tutaj zresztą to doskonale żółć współpracuje ze wszystkimi błękitami i chabrami, ale chaber to akurat w koszuli może to być, czy lekki błękit w koszuli i błękity, i, i te błękity będą dobrze, ale radzę spokojnie, bo byki uwielbiają kolory jednak, jednak pastelowe, jednak bardzo delikatne i ta odzież, bo co dziwne, też byk dobrze się czuje w czerwieni, to takiej bardzo ostrej, tej czerwieni korala, ale nie burgundzie. To nie jest ta czerwień. Czerwień dla burgund nie jest, przypuśćmy, osób spod znaku byka. Ja bym wykluczył tutaj ten, ten rodzaj odzieży, ale na przykład yy, bardzo sobie cenię zestawy kolorystyczne. Byki z kolei nie uznają. Raczej ubierają się bardzo spokojnie, na przykład jeżeli będą modne białe płaszcze, na przykład chociażby prochowce czy z dżinsów białe płaszcze, to byki założą je na pewno i te jasno-niebieskie, i białe, i te takie kremowe, takie bardzo rozbielone, czyli ta biel przyciemniona właśnie taką żółcią, tak podobne do y, śmietany albo do kożucha na mleku y, gotowanym. To, to jest właśnie kolor, którym byk się bardzo dobrze czuje. No i także powinien pamiętać o tym, że przede wszystkim o czapkach, ze względu na to, że przecież byki to gardło i szaliki i także zatoki. No i, i w tym momencie preferuję czapki, przede wszystkim czapki czy kaszkiety letnie przeciwko słońcu i jednocześnie też przeciwko wiatrowi. Także u byka to, to jest konieczne, u mężczyzny i, i przede wszystkim ta zakamuflowana elegancja u byka. I byk, jeżeli jesteś już bykiem, zawsze pytaj się, bo czasami jednak nie potrafisz dobrać u siebie barw i czasami wyglądasz nie to, że śmiesznie, tylko że przyglądają się tobie osoby. Tutaj trzeba się nauczyć mm, pewnego, pewnych styli. Jednak w odzieży współczesnej jest za duża dowolność i czasami nie pasują, a ponieważ władczynią byka jest Wenus, więc potrafi też zrobić jakieś kuku, czy też jakąś wyzwolić swobodę barwną, I potem byk wygląda troszeczkę śmiesznie, co, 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 co nie chodzi o to, ale zapraszam zawsze byki do jakiegoś takiego mm, przemyślanego ubioru. I to na tyle. I dziękuję bardzo i zapraszam na dalsze części opowieści o wzorcu, jak wygląda odzież w byku, a przede wszystkim o byku samym. Dziękuję. Do zobaczenia.